Na ziemi raciborskiej znajduje się także jeden z największych w Polsce rezerwat przyrody Łężczok. Powstał on dla ochrony wielogatunkowego lasu łęgowego i pocysterskich stawów rybnych. Bytuje tu ponad 210 gatunków ptaków. Przez jego tereny przechodzi długodystansowy szlak turystyczny, szlak Husarii Polskiej, upamiętniający przemarsz wojsk króla Jana III Sobieskiego spieszącego z odsieczą wiedeńską. Niewątpliwą atrakcją Raciborszczyzny są malowniczo usytuowane trasy rowerowe. Poza walorami sportowymi dostarczają one bogatej wiedzy historycznej, przyrodniczej i geograficznej. Mieszkańcy tej ziemi starannie kultywują tradycje. Do specyficznej o charakterze religijno-ludowym należy błagalna procesja konna organizowana w Pietrowicach Wielkich zawsze w drugi dzień świąt Wielkiej Nocy. Mieszkańcy regionu często i licznie uczestniczą w wielu stojących na wysokim poziomie imprezach artystycznych i sportowych. Od kilkunastu lat największą jest Raciborski Memoriał pamięci strażaków poległych podczas gaszenia w 1992 roku jednego z największych w Europie pożaru lasów wokół Kuźni Raciborskiej. Dużym zainteresowaniem cieszą się również kolejne edycje trzydniowego Wielkiego Festynu Majowego w Nędzy. To typowa impreza integrująca społeczność lokalną. Uprawianiu turystyki sprzyja dobrze rozwinięta baza turystyczno-hotelowo-gastronomiczna powiatu, która oferuje także optymalne warunki do jednodniowych wypadów krajoznawczych na teren pobliskiej Republiki Czeskiej. Ziemia Raciborska swoim mieszkańcom i gościom składa niezwykle bogatą, atrakcyjną i urozmaiconą ofertę kulturalną. Wśród wielu propozycji są m.in. koncerty w muzeum, kawiarenka jazzowa w Domu Kultury Strzecha i spotkania ze znanymi podróżnikami organizowane przez grupę Rosynant, uwieńczone coraz bardziej popularnym nie tylko w regionie Raciborskim Festiwalem Podróżniczym Wiatraki. W Raciborskim Centrum Kultury z powodzeniem działają zespoły teatralne Agrafka i Tetraedr oraz wokalne Septyma i Septymka. Swoją wysoką, nie tylko krajową markę wypracowało sobie Stowarzyszenie Kultury Ziemi Raciborskiej Źródło, sprawujące pieczę nad zespołem tańca nowoczesnego, należącymi do międzynarodowych organizacji zespołami folklorystycznymi, kapelami ludowymi i zawsze wzbudzającymi zachwyt utytułowanymi mażoretkami. Źródło w ramach Euroregionu Silesia i we współpracy z Czeską Szkołą Artystyczną w Krawarzu jest współorganizatorem corocznych międzynarodowych spotkań artystycznych pod nazwą Śląsk – Kraina Wielu Kultur.
Ziemia Raciborska to kuźnia wybitnych talentów wokalnych wylansowanych przez zespół wokalny Miraż. Stąd wywodzą się Anna Wyszkoni, wokalistka bardzo popularnej grupy Łzy oraz solistka Marzena Korzonek. Miraż występuje w Polsce i za granicą, jest laureatem wielu prestiżowych nagród. Nie mniejszą renomą cieszy się zespół taneczny Uśmiech z Gminnego Zespołu Oświaty, Kultury, Sportu i Rekreacji w Krzyżanowicach z siedzibą w Tworkowie. W bogatym repertuarze są układy taneczne od inscenizacji poprzez etiudy, widowiska po disco i dance show. Zespół promuje folklor cieszyńskiego i Górnego Śląska. Natomiast w kręgi kultury i sztuki alternatywnej porywają młodzi artyści, autorzy akcji artystyczno-edukacyjnych o charakterze happeningu z Raciborskiego Stowarzyszenia Kulturalnego ASK. Uzupełnieniem twórczych dokonań regionu są liczne chóry działające przy parafiach kościelnych. Tradycją już stały się organizowane w Raciborzu festynowe imprezy Dni Raciborza i Dni Opawy oraz Zjazd Raciborzan, integrujący z całego świata urodzonych na tej ziemi. Dużą cykliczną imprezą pod hasłem Odra rzeką integracji europejskiej jest także pływadło, czyli spływ rzeką nietypowych obiektów pływających. Kontakt ze sztuką o wymiarze krajowym zapewniają poprzez organizację wielu imprez, koncertów, spektakli i wystaw miejscowe domy kultury, Państwowa Szkoła Muzyczna oraz Miejska i Powiatowa Biblioteka Publiczna. Również w dziedzinie sztuki filmowej koneserzy zapewniony mają kontakt z aktualnym krajowym i zagranicznym repertuarem. Gwarantują to kina Bałtyk i Przemko. Ciekawych historii i tradycji regionu zapraszamy do Raciborskiego Muzeum, posiadającego około 30 tysięcy sztuk i zespołów zabytków z dziedziny archeologii, historii, etnografii, sztuki i rzemiosła artystycznego. Najciekawsze z nich, jak dawne techniki dentystyczne, prezentuje się na stałe. Unikalnymi eksponatami cieszącymi się dużym zainteresowaniem są oryginalna mumia Egipcjanki z VIII wieku przed naszą erą oraz znaleziony w Zamku Piastowskim, pochodzący z XV wieku, piec kaflowy. Również pocysterski zespół klasztorno-pałacowy w Rudach poleca cenną ekspozycję. Jest to kolekcja 700 pisanek wielkanocnych z całego świata, będąca zarazem największym tego typu w świecie prywatnym zbiorem, przekazanym przez mieszkankę partnerskiego niemieckiego powiatu Märkischer. Stolica powiatu Racibórz jest jedną z najbardziej dbających o ekologię gmin wśród nowych krajów unijnej wspólnoty. Wspólnie z Młodzieżowym Domem Kultury w Raciborzu i Urzędem Miasta Racibórz Starostwo Powiatowe od kilku lat organizuje ogólnopolski festiwal ekologiczny piosenki i wiersza dla dzieci i młodzieży szkolnej. Z roku na rok festiwal spotyka się z coraz większym zainteresowaniem.
Do Raciborza zjeżdżają młodzi ludzie z całego kraju, by poprzez swoją twórczość zamanifestować troskę o środowisko naturalne. Nadrzędnym celem festiwalu jest szeroko rozumiana edukacja ekologiczna. Jednym z celów jest również integracja z młodzieżą niepełnosprawną. Niezmiernie ważny jest fakt, że miejscem festiwalu jest Racibórz, który jako pierwsze miasto w Polsce zdobył certyfikat potwierdzający wdrożenie systemu zarządzania środowiskowego według norm ISO 14001. Racibórz od kilku lat znany jest z nowatorskich rozwiązań stosowanych w gminie w zakresie ochrony środowiska, a w szczególności gospodarki odpadami, edukacji ekologicznej i ochrony przyrody. Piękno tej ziemi, bogate tradycje, symbole historii i wielowiekowej kultury, otwartość jej mieszkańców to gwarancja przyjemnego i udanego tutaj pobytu.